Wyobraź sobie, że stoisz na rozdrożu. Życie pędzi naprzód w szalonym tempie, a ty czujesz się zagubiony w gąszczu obowiązków, oczekiwań i niepewności. Codzienność zasypuje cię lawiną informacji, a serce tęskni za czymś więcej, za głębszym sensem, za prawdziwym pokojem. Może odczuwasz ciężar samotności, nawet w tłumie ludzi. Może zmagasz się z trudnościami, które wydają się nie do pokonania. Może wątpisz w sens modlitwy, w moc wiary, w obecność Boga w twoim życiu. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co by było, gdybyś był świadkiem cudu? Nie takiego, o którym czytasz w książkach czy słyszysz w kościele, ale takiego, który dzieje się na twoich oczach, który wstrząsa twoją duszą i na zawsze zmienia twoje spojrzenie na świat? Cud, który kwestionuje twoje przekonania, podważa twoje pewniki i otwiera cię na nieskończoną moc miłości Boga. Być może myślisz, że cuda zdarzają się tylko innym, że są zarezerwowane dla świętych i wybrańców. Może uważasz, że w dzisiejszym świecie zdominowanym przez naukę i technologię nie ma miejsca na cuda. Ale czy jesteś pewien? Czy naprawdę wiesz, co jest możliwe, a co niemożliwe? Czy otworzyłeś swoje serce na możliwość, że Bóg działa w twoim życiu w sposób, którego nie potrafisz zrozumieć? Wokół nas każdego dnia dzieją się rzeczy niezwykłe, które wymykają się naukowemu wyjaśnieniu. Uzdrowienia, nawrócenia, synchronizacje, zbiegi okoliczności to tylko niektóre z przejawów Bożej obecności w świecie. Czasem są tak subtelne, że łatwo je przeoczyć, a czasem tak oczywiste, że nie sposób ich zignorować. Historia Carlo Acutisa, młodego Włocha, który zmarł w wieku 15 lat i został beatyfikowany przez Kościół katolicki, jest pełna takich niezwykłych wydarzeń. Jego krótkie życie było świadectwem wiary, miłości i oddania Bogu. Carlo wierzył, że Eucharystia jest autostradą do nieba i poświęcił swoje życie na szerzenie tej prawdy. Używał swoich talentów informatycznych, aby tworzyć strony internetowe i prezentacje, które przybliżały ludziom cuda eucharystyczne z całego świata. Po jego śmierci zaczęły się dziać niezwykłe rzeczy. Ludzie modlili się za jego wstawiennictwem i doświadczali uzdrowień, nawróceń i innych łask. Jedna z najbardziej znanych historii dotyczy młodej dziewczyny z Kostaryki, która doznała poważnego urazu głowy w wyniku wypadku. Lekarze nie dawali jej szans na przeżycie.
Ale jej matka, pełna wiary, modliła się gorąco za wstawiennictwem Carlo Acutisa. Ku zdumieniu wszystkich dziewczyna wyzdrowiała. Ta historia, podobnie jak wiele innych, rodzi pytania. Czy to był cud? A jeśli tak, to co to oznacza? Co to mówi o mocy modlitwy, o wstawiennictwie świętych, o obecności Boga w naszym życiu? Jak ta historia może wpłynąć na twoją wiarę, na twoje relacje z Bogiem i z innymi ludźmi? Wkrótce zagłębimy się w tę historię, analizując jej szczegóły, badając jej znaczenie i zastanawiając się nad jej implikacjami dla naszego życia. Nie będziemy szukać łatwych odpowiedzi, ani unikać trudnych pytań. Będziemy dążyć do głębszego zrozumienia tajemnicy wiary, do odkrycia piękna Bożej obecności w świecie i do napełnienia naszych serc nadzieją i miłością. Przygotuj się na podróż, która może zmienić twoje życie. Podróż, która zaprowadzi cię do serca wiary, do źródła miłości i do spotkania z Bogiem, który cię kocha bezwarunkowo. Otwórz swoje serce, wsłuchaj się w głos Ducha Świętego i pozwól, aby historia Carlo Acutisa dotknęła twojej duszy. Niech ta historia zainspiruje cię do życia pełnią wiary, do miłowania Boga i bliźniego oraz doświadczenia o Jego obecności w świecie. Rozważmy teraz głębiej, jak historia Carlo i cudowne wydarzenia związane z jego wstawiennictwem dotykają naszej własnej egzystencji, naszej codziennej wędrówki przez życie. Nie chodzi tylko o podziwianie zjawisk nadprzyrodzonych z bezpiecznej odległości, lecz o odnalezienie w nich inspiracji do osobistej przemiany, do głębszego zanurzenia się w misterium wiary. Zastanówmy się, czy jesteśmy otwarci na to, by Bóg działał w naszym życiu w sposób niekonwencjonalny, zaskakujący. Często ograniczamy Jego wszechmoc do utartych schematów. Oczekujemy, że objawi się w sposób, który jest dla nas zrozumiały i przewidywalny. Zapominamy, że Boża logika jest inna niż nasza, że Jego plany wykraczają poza nasze ograniczone horyzonty. Jak mówi prorok Izajasz, Is 55, 8, 9, bo myśli moje nie są myślami waszymi, ani wasze drogi moimi drogami, wyrocznia Pana. Bo jak niebiosa górują nad ziemią, tak drogi moje nad drogami waszymi i myśli moje nad myślami waszymi. Czy jesteśmy gotowi porzucić nasze uprzedzenia i otworzyć się na niespodzianki, które Bóg dla nas przygotował? Pomyślmy o momentach w naszym życiu, kiedy doświadczyliśmy czegoś, co trudno było wytłumaczyć racjonalnie.
Może to była nagła zmiana okoliczności, która uratowała nas przed nieszczęściem. Może to było wewnętrzne przekonanie, które poprowadziło nas właściwą drogą. Może to było spotkanie z osobą, która w krytycznym momencie ofiarowała nam pomoc i wsparcie. Czy zdaliśmy sobie sprawę, że w tych momentach działała Boża opatrzność? Czy potrafiliśmy podziękować za te dary i uznać, że są one znakiem Jego miłości? Z drugiej strony przeanalizujmy nasze reakcje na cierpienie i trudności. Czy w obliczu problemów tracimy nadzieję i zwątpienie nas ogarnia? Czy zadajemy Bogu pytania pełne żalu i pretensji? Czy potrafimy zachować wiarę nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się beznadziejne? Święty Paweł w liście do Rzymian, Rzysz 5, 3, 5 pisze: Uciśnienie rodzi wytrwałość, a wytrwałość wypróbowaną cnotę, wypróbowana cnota zaś nadzieję. A nadzieja zawieść nie może, ponieważ miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który został nam dany. Czy wierzymy, że cierpienie może nas oczyścić i umocnić, że może nas przybliżyć do Boga? Co więcej, zastanówmy się, jak na co dzień realizujemy naszą wiarę. Czy ograniczamy się do uczestnictwa w niedzielnej mszy świętej, czy też staramy się żyć Ewangelią w każdym aspekcie naszego życia? Czy miłujemy naszych bliźnich, przebaczamy im ich winy, służymy im pomocą? Czy modlimy się regularnie, czytamy Pismo Święte i staramy się pogłębiać naszą relację z Bogiem? Święty Jakub w swoim liście JK 2:26 pisze: Jak ciało bez ducha jest martwe, tak i wiara bez uczynków jest martwa. Czy nasza wiara jest żywa, czy tylko deklaratywna? Zatem spójrzmy na historię Carlo Acutisa jako na wezwanie do nawrócenia, do odnowienia naszej wiary, do głębszego oddania się Bogu. Niech jego przykład inspiruje nas do życia pełnią Ewangelii, do miłowania Boga i bliźniego, do świadczenia o Jego obecności w świecie. Niech cuda, które zdarzyły się za Jego wstawiennictwem, umocnią naszą wiarę i napełnią nasze serca nadzieją. Niech Bóg przez wstawiennictwo Carlo Acutisa błogosławi nas i prowadzi na drodze do zbawienia. Rozważmy teraz wewnętrzną walkę, której doświadczamy, gdy stajemy w obliczu wątpliwości co do działania Bożego w naszym życiu. Często zamiast zaufać Jego wszechmocy, ulegamy pokusie zwątpienia, podszeptom lęku i niepewności. To naturalne, że w trudnych momentach zadajemy pytania, kwestionujemy sens cierpienia i szukamy odpowiedzi na nurtujące nas dylematy. Jednak kluczowe jest, aby w tych chwilach pamiętać o niezmierzonej miłości Boga, która nigdy nas nie opuszcza.
Mimo to nie zapominajmy, że nawet najwięksi święci zmagali się z chwilami zwątpienia. Święta Teresa z Kalkuty, znana ze swojej niezachwianej wiary i oddania ubogim, doświadczała okresów duchowej ciemności, kiedy czuła się opuszczona przez Boga. Jej przykład uczy nas, że wątpliwości nie są oznaką słabości, lecz integralną częścią ludzkiej kondycji. To właśnie w walce z wątpliwościami nasza wiara może się umocnić i dojrzeć. Podobnie jak wiatr hartuje drzewo, tak trudności kształtują naszą duszę. Zastanówmy się, jak możemy radzić sobie z chwilami zwątpienia. Przede wszystkim pamiętajmy o mocy modlitwy. Zamiast zamykać się w sobie, zwróćmy się do Boga z naszymi pytaniami i obawami. On nas słucha i jest gotów nam pomóc. Ponadto warto szukać wsparcia w Biblii, w nauczaniu Kościoła i w rozmowach z osobami, które mają silną wiarę. Często perspektywa innych osób może pomóc nam spojrzeć na nasze problemy z innej strony i odnaleźć nadzieję tam, gdzie jej nie widzieliśmy. Co więcej, nie zapominajmy o sakramentach, które są źródłem łaski Bożej. Spowiedź pozwala nam oczyścić się z grzechów i odzyskać pokój serca. Eucharystia natomiast karmi nas ciałem i krwią Chrystusa, umacniając naszą wiarę i dając siłę do pokonywania trudności. Sakramenty są jak duchowe lekarstwa, które pomagają nam w walce z naszymi słabościami i pokusami. Z drugiej strony spróbujmy dostrzec Bożą obecność w codziennych, pozornie zwyczajnych sytuacjach. Często szukamy cudów w wielkich i spektakularnych wydarzeniach, zapominając, że Bóg działa również w małych i subtelnych gestach. Uśmiech dziecka, piękny zachód słońca, pomocna dłoń przyjaciela to tylko niektóre z przykładów Bożej obecności w naszym życiu. Nauczmy się doceniać te drobne znaki i dziękować za nie Bogu. Ponadto pamiętajmy, że wiara nie jest statyczna, lecz dynamiczna. To proces, który wymaga ciągłego rozwoju i pogłębiania. Nie bójmy się zadawać pytań, szukać odpowiedzi i kwestionować nasze dotychczasowe przekonania. Ważne jest, abyśmy robili to z pokorą i otwartym sercem, gotowi na przyjęcie prawdy, nawet jeśli jest ona trudna do zaakceptowania. Przecież życie Carlo Acutisa jest doskonałym przykładem tego, jak wiara może nas prowadzić przez trudności i wątpliwości. Mimo młodego wieku Carlo doświadczał cierpienia i choroby, ale nigdy nie stracił wiary w Boga. Jego przykład uczy nas, że nawet w najciemniejszych momentach możemy znaleźć nadzieję w Bogu i Jego niezmierzonej miłości.
Wreszcie pamiętajmy, że Bóg kocha nas bezwarunkowo, niezależnie od naszych słabości i grzechów. On zawsze jest gotów nam przebaczyć i dać nam nową szansę. Nie bójmy się więc wracać do Niego, nawet jeśli czujemy się niegodni Jego miłości. On czeka na nas z otwartymi ramionami, gotów nas przyjąć i obdarzyć swoją łaską. Teraz rozważmy, jak ta prawda może być wcielana w życie każdego dnia, w naszych modlitwach, myślach, postawach i działaniach. Nie ograniczajmy się do teoretycznych rozważań, lecz starajmy się, aby nasza wiara stawała się konkretnym świadectwem Bożej obecności w świecie. Pomyślmy o tym, jak często w ciągu dnia mamy okazję do okazania miłości bliźniemu. Może to być drobny gest życzliwości wobec współpracownika, pomoc sąsiadowi w potrzebie, czy po prostu uśmiech skierowany do nieznajomego. Te małe akty miłości, choć wydają się niepozorne, mają ogromną moc. Są jak krople wody, które łącząc się tworzą potężny strumień zdolny do zmiany świata. Właśnie w tych codziennych momentach możemy odzwierciedlać miłość Boga, stając się Jego narzędziami w świecie. Zauważmy, że świętego Teresa od Dzieciątka Jezus, patronka misji, uczyła o małej drodze, o wykonywaniu najmniejszych czynności z wielką miłością. To właśnie w tych drobnych, codziennych ofiarach możemy znaleźć drogę do świętości. Ponadto zwróćmy uwagę na to, jak mówimy i myślimy o innych. Czy nasze słowa są pełne życzliwości i zrozumienia, czy też krytyki i osądu? Czy staramy się widzieć dobro w każdym człowieku, czy też skupiamy się na jego wadach i niedoskonałościach? Pamiętajmy, że słowa mają moc tworzenia rzeczywistości. Słowa pełne miłości mogą uzdrawiać i pocieszać, natomiast słowa pełne nienawiści mogą ranić i niszczyć. Starajmy się więc, aby nasze słowa były zawsze budujące i pełne nadziei. Rozważmy przypowieść o miłosiernym Samarytaninie. Nie oceniał on pobitego człowieka, lecz bezinteresownie mu pomógł. Czy potrafimy naśladować jego postawę w naszym życiu? Z drugiej strony pomyślmy o tym, jak spędzamy nasz wolny czas. Czy poświęcamy go na rzeczy, które nas rozwijają duchowo i intelektualnie, czy też na rozrywkę, która nas oddala od Boga? Czy czytamy Pismo Święte, czytamy książki o tematyce religijnej, czy też spędzamy czas przed telewizorem lub w internecie, konsumując treści, które nie wnoszą nic wartościowego do naszego życia? Pamiętajmy, że czas jest cennym darem, który powinniśmy wykorzystywać mądrze. Starajmy się więc, aby nasz wolny czas był czasem spędzonym w obecności Boga, czasem poświęconym na rozwój naszej wiary i na służbę innym.
Warto wspomnieć o błędzie Pier Giorgio Frassatim, który swój wolny czas poświęcał na pomoc ubogim i chorym. Jego życie jest inspiracją do tego, by aktywnie angażować się w pomoc potrzebującym. Jednakże warto zwrócić uwagę na to, jak reagujemy na trudności i przeciwności losu. Czy w obliczu problemów tracimy nadzieję i zwątpienie nas ogarnia, czy też zachowujemy wiarę i ufamy, że Bóg jest z nami? Czy potrafimy dostrzec Bożą opatrzność w trudnych sytuacjach, czy też postrzegamy je jako karę lub znak, że Bóg nas opuścił? Pamiętajmy, że Bóg nigdy nas nie opuszcza, nawet w najtrudniejszych momentach. On jest zawsze z nami, gotów nas wesprzeć i dać nam siłę do pokonywania trudności. Zastanówmy się nad historią Hioba, który mimo ogromnego cierpienia nie zwątpił w Boga. Jego wytrwałość jest dla nas przykładem, jak zachować wiarę w obliczu przeciwności. Wreszcie pomyślmy o tym, jak modlimy się. Czy nasza modlitwa jest szczera i płynąca z serca, czy też jest tylko odmawianiem utartych formułek? Czy modlimy się regularnie, czy też tylko wtedy, gdy mamy problemy? Czy potrafimy słuchać Boga w modlitwie, czy też tylko mówimy do Niego? Pamiętajmy, że modlitwa jest dialogiem z Bogiem, a nie monologiem. Starajmy się więc, aby nasza modlitwa była szczera, płynąca z serca i pełna miłości. Święty Jan Paweł II często podkreślał znaczenie osobistej modlitwy jako fundamentu życia duchowego. Jego przykład zachęca nas do regularnego kontaktu z Bogiem. Rozważając dotychczasową drogę, którą wspólnie przebyliśmy, można dostrzec pewien subtelny splot nici, tworzących mozaikę głębokich przemyśleń. Nie chodzi tu o proste sumowanie wniosków, lecz o uchwycenie esencji, tego niewidzialnego kleju, który spaja poszczególne elementy w harmonijną całość. Dostrzegamy, jak pozornie odległe od siebie wątki, niczym strumienie spływające z różnych szczytów, zbiegają się w jednym, wspólnym dorzeczu. W świetle tych rozważań rysuje się przed nami pewien obraz, przypominający krajobraz po burzy. Zniknęły ciemne chmury zwątpienia, a promienie słońca przebijają się przez korony drzew, obiecując nowy początek. Dostrzegamy, że nawet w najtrudniejszych chwilach, w momentach próby i zwątpienia, tli się iskierka nadziei, która, pielęgnowana z wiarą, może rozpalić płomień niezachwianej ufności. Niczym w symfonii, gdzie poszczególne instrumenty współbrzmią, tworząc bogatą i harmonijną całość, tak i w naszym życiu poszczególne doświadczenia, zarówno te radosne, jak i te bolesne, splatają się, tworząc unikalną melodię.
Każda nuta, każdy akord ma swoje znaczenie i wnosi wkład w ostateczny kształt kompozycji. Przenikając się nawzajem, te spostrzeżenia otwierają przed nami perspektywę głębszego zrozumienia. Stają się fundamentem, na którym możemy budować naszą wiarę, umacniać naszą relację z Bogiem i odważniej kroczyć przez życie, świadomi Jego obecności i opieki. Oto stajemy na progu ostatecznej refleksji, niczym podróżnicy u celu wędrówki. Przed nami rozpościera się panorama ukazująca piękno i głębię naszej wiary. W powietrzu unosi się zapach ziemi, po której kroczyli święci, a w sercach płonie pragnienie, by naśladować ich przykład i żyć pełnią Ewangelii. Zatem przygotujmy się na ostatni etap tej podróży. Otwórzmy nasze serca i umysły, by przyjąć przesłanie, które ma nas umocnić, zainspirować i poprowadzić ku wieczności. Niech ta chwila będzie dla nas czasem łaski, czasem odnowy i czasem nowego początku. Niech Bóg przez wstawiennictwo Carlo Acutisa obdarzy nas swoim błogosławieństwem i prowadzi na drodze do zbawienia. Rozważmy w cichej kontemplacji, co naprawdę oznacza być świadkiem cudu. Nie chodzi jedynie o rejestrowanie zdarzeń nadprzyrodzonych, lecz o otwarcie serca na przemieniającą moc łaski, która subtelnie, lecz nieodwracalnie kształtuje nasze życie. To dostrzeżenie Bożego palca w tkaninie codzienności, w zbiegach okoliczności, w niespodziewanych rozwiązaniach, w chwilach, gdy nadzieja wydaje się gasnąć, a jednak rozbłyska na nowo. Historia Carlo Acutisa, ta współczesna opowieść o świętości i cudach, nie jest jedynie kroniką niezwykłych wydarzeń. Jest zaproszeniem do głębszej refleksji nad własną wiarą, nad naszym miejscem w Bożym planie, nad tym, jak możemy uczynić nasze życie świadectwem miłości i oddania. To przypomnienie, że świętość nie jest zarezerwowana dla wybranych, lecz dostępna dla każdego, kto otworzy serce na działanie Ducha Świętego. Cud, którego doświadczamy, często przyjmuje formę cichej przemiany serca, odnowy wewnętrznej, przebudzenia do głębszej relacji z Bogiem. To moment, gdy uświadamiamy sobie, że nie jesteśmy sami, że Bóg jest z nami w każdej chwili, gotów nas wesprzeć, pocieszyć i poprowadzić. To odkrycie, że nawet w najciemniejszych momentach możemy znaleźć nadzieję w Jego niezmierzonej miłości. Pamiętajmy, że wiara nie jest statyczna, lecz dynamiczna. To podróż, która wymaga ciągłego rozwoju, pogłębiania i odnawiania. Nie bójmy się zadawać pytań, szukać odpowiedzi i kwestionować nasze dotychczasowe przekonania.
Ważne jest, abyśmy robili to z pokorą i otwartym sercem, gotowi na przyjęcie prawdy, nawet jeśli jest ona trudna do zaakceptowania. Prawdziwa praktyka zaczyna się teraz w chwili, gdy odkładamy na bok nasze rozważania i wychodzimy na świat, aby świadczyć o naszej wierze. Niech historia Carlo Acutisa będzie dla nas inspiracją do życia pełnią Ewangelii, do miłowania Boga i bliźniego, do służenia innym z radością i oddaniem. Niech nasza wiara będzie jak światło, które oświetla drogę innym, prowadząc ich do źródła życia i miłości. Niech Bóg błogosławi was i strzeże. Niech rozpromieni oblicze swe nad wami i zmiłuje się nad wami. Niech zwróci oblicze swe ku wam i obdarzy was pokojem. Przez wstawiennictwo Najświętszej Maryi Panny i błogosławionego Carlo Acutisa, niech wasze serca napełnią się radością, nadzieją i miłością. Amen.